Witam serdecznie, będzie radośnie, ponieważ wypiłem trochę soku z winogron. Gramy losowo. Oj, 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 oj. Raz, dwa, trzy, cztery przegrywające. No powiedzmy jedno kier. Unklimaks. Co to znaczy klimaks? Nie wiem. Wyrzuciła mnie. Ania mnie wyrzuciła. No cóż. Ta sama karta. Napiszę hi, że mnie nie wyrzucili. <laughs> Karta ta sama. Inna. Inna ekspert to może być inna, takie ukraińskie imię. Kryster, Szwecja. Ja już mam 300. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery przegrywające. Będę pił kawę zaraz. Miałem skontrować. Miałem skontrować. Dama żąda odblokowania. Dziesiątka, pięknie. Gdzie jest dziewiątka? Gdzie jest dziewiątka? 8, 9, 10. <laughs> Miałem skontrować. Nie trafiłem. Nawet nie patrzę, co rzucają. Bierz raz. I tak wyjdę w króla karo. Tutaj dama bierze. Czarna dama bierze. Mam jeszcze jeden. Król kier. Król karo.
Oj, moja nie ma kar. Tu są kara. Mam. No co? No kara, tu są kara, ale jedno mogę wyrzucić. No teraz pika. Ohohoho. Bies raz. I mój makrulakier ma asakier. Asapik. Co to jest w ogóle? A, ekspert ukraiński. Align. Co ja mam? 10, 18. Zróbmy 1 bez A. Taki pancerne. Ale McGraw. Z Love Story. No weźmy tego. Może kawusie. Weźmy kawusie. Mam kawusie jeszcze. Ile tego mam? No to wygra, nawet nie liczę. Nawet nie liczę, ile tego mam. A co sobie będę żałował? A co ja sobie będę żałował? Nikt nie kontruje. Tu jest walet pik. Treflowych biorę 5. Karowe 2 to 7. Kierowe 2 to 9 i pikowe 2 to 11. I przecież bym to wygrał. Przecież bym to wygrał, tego nie chcę grać. Przecież bym to wygrał 6 bez atu.
No wypiłem trochę soku z winogron. Wybaczcie mi. No wypiłem trochę soku z winogron. No wchodzę jeszcze raz. Jeszcze raz. Co sual? 1BA. Nie wiem dlaczego, ale... Słabo liczę te punkty. Z kim ja gram? Farina. Poland. Hi Farina, dzień dobry Farinko, kochana ty moja. Doris. Doris, <laughs> niebieskie imię. Dwa kiery to musi być transfer na piki. Po kontrze. No powiem dwa piki. A ty, Dofi, co kombinujesz? A Dofi to jest Doris. Ja, natürlich. Nie wyrzucili mnie. To dwa piki. Jak oni mnie rozpoznali, że ja jestem po winogronach? Kontra. No powiedz, co znaczy twoja kontra. Kontra na bezatu może być w sile bezatu, może być dwukolorówka. Nie chcę wytłumaczyć. A, wyjaśnię. A Dofi co? A Farina ma piki czy nie?
Dawaj, Farina. Ma piki. No dawaj. 3 pikowe, 2 kierowe, to 5. No daj przebić karko, to 6. A ile mam wziąć? 8. A 2 treflowe. No nie, no dziękuję ci, słoneczko. Dziękuję ci, słoneczko. Nie marzyłem o tym. No przebijamy tu. Dziękujemy. No dama pik. Dołóżcie oba dwa. No to został biorący pik. No to co? Zostawmy to. Impasik. Dziewiątką impasujemy, czy damką? No podłóż coś. Podłóż coś. Damką. Nie udało się. No, no, no. I na kiera wrzucamy. I dwa piki wygrane. I dwa piki wygrane. Oho, ho, ho, moja zocho. Dwa piki wygrane. HB Bezuch Dofi, to Dofi rządzi, aż Dofi rządzi. Doris Germany, no pięknie. I poszła, poszła Doris. No 6-1 wygrałem, czemu wygrałem 6-1? Dwie pikowe brali. 4 karowe to 6. Dwie treflowe to 8. 3 bezatu mieli chłopaki. To nie moja wina, Doris.
Zagram se z Fariną. Nie chcę Farina ze mną grać. To nie. Ja chciałem grać z Fariną. O. 19 mam. Napiszę mi hi. Mary. Noel ma na imię Cheryl. A to Sanada. Proszę, żeby Mary zawistowała. Dawaj, Mary. Wypiłem trochę soku winogronowego, wybaczcie mi. Mary. Homa Mary. Dwa piki. No to ja 3 bez atu. Ponieważ mamy pikowych 6 i wszystko trzymamy. Wiskiera lub karo poproszę. Noel poucza Mary, że gra za wolno, ale to ja będę grał. Co powiedziałem? 3 piki? No. Albo Mary uciekła, ja powiedziałem 3 bez atu. Co to się stało? Chyba jestem w stanie wskazującym. 3 bez atu powiedziałem. Mary. 3 bez atu się nie gra.
Biorę wszystkie lewy. 6 biorę. Wszystkie lewy. 13 biorę. O! 7, 8, 9, 10, 11. No wyrzucili mnie. No to się dzieje. Oni stwierdzili, że jestem drunken. Co to było? No BA. Dog Dog rządzi. Włoch albo Włoszka. Eryk. Eryk naprzeciwko. I Borys z Ukrainy. No, Ukraina wiadomo. No co, mam grać jedno BA? No co ty, Eryk? No dołóż. Bierę. Bierę. Da. Kier niegroźny. Karo też nie. Ile wziąłem? Dwie. A nie będę się tam bawił. Biorę swoje i idę do domu. Uuu! I niech biorą resztę swoich. Mhm. 7 wziąłem. I mam w nosie. Pika nie biorę. Ten ma piki. No ciekawe, czy dadzą mi kiera. Kto ma asa kier?
Mhm. Karo wyrzucił. No zagraj w kiera. Pik dobry. No co, dog, dog? Mhm. Pik dobry. No co, dog, dog? Aha, ha, ha. I w kiera dawaj. No weź dwie lewe. Wygrałem. Ale mam kartę. No jedno pik. Mhm. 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 No to ja 4 pik. Nie bawię się w takie. Co prawda nie mam na 4 pik, ale co se będę żałował? Wis kierowy czy karowy dla milewki. No wis to wasa kier i potem damy. Piękny wis. Ojej. Dwie kierowe. Na kiera czy wrzucić karo? Daj dameczkę. Nie chciał dać dameczki. Aj, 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 aj. No i zagraj w karko. Dziękuję. Nie spadała trzecia dama. Bez raz ili bez dwa. Gdzie jest as trefl?
No, jest raz. I mamy kartę, to gramy. Nie mamy karty, to nie gramy. Nie mamy karty. Dziękuję ślicznie.